Masowy punkt szczepień przy szkole podstawowej nr 8 kończy działalność. Od 1 grudnia szczepienia będą wykonywane w nowej lokalizacji. Chodzi o budynek dawnego domu dziecka przy ulicy Wojska Polskiego.
Zacznijmy od tego, że będzie nowa lokalizacja, bo to będzie najważniejsze dla naszych tutaj mieszkańców. Na ulicy Wojska Polskiego 6 przenosimy się do budynku byłego domu dziecka. W SMS-ach, które będą kierowane do osób, które rejestrują się na szczepienia, nadal będzie jeszcze widniał adres Armii Krajowej 70, ale ja bym tu bardzo prosiła, żeby ignorować ten adres, bo z tego co wiem od Narodowego Funduszu Zdrowia on dopiero gdzieś tak około 2 tygodni się zmieni i wszystkich kierować na Wojska Polskiego 6 do budynku Domu Dziecka. Punkt szczepień powszechnych pozostaje nadal tak jak był punktem szczepień powszechnych. Nie zamykamy działalności, absolutnie nie. Tylko zmieniamy lokalizację ze względu na to, żeby poprawić tak jakby warunki oczekiwania dla naszych pacjentów, ponieważ tam przy szkole jest sala mała i na dworzu zimno jest. Chcielibyśmy tutaj troszeczkę ulepszyć te warunki.
Koronawirus nie odpuszcza, Europa ogłasza lockdowny, a świat straszy nowy wariant zwany omikronem. W tczewskim szpitalu zamrożono już część oddziałów, przeznaczając je dla chorych z COVID-19. Kto najczęściej trafia na oddziały covidowe i dlaczego warto się szczepić?
Teraz głównie szczepimy dawką przypominającą. Tutaj widzę, że ta świadomość u osób, które już kiedyś się szczepiły, to jest bardzo wysoka. Rejestrują się. Jest teraz troszeczkę więcej osób rejestrujących się i chętnych, ze względu na to, że mija te 180 dni od zaszczepienia drugą dawką, a także osoby 50+. Ministerstwo Zdrowia przyspieszyło po 5 miesiącach to przyjęcie drugiej dawki. Także głównie to są te osoby. Apelujemy cały czas, żeby szczepiły się osoby, które jeszcze w ogóle nie przyjęły szczepionki, bo tak z tego, co tutaj mam informację z naszego szpitala, z naszych oddziałów, to 88% osoby niezaszczepione są przyjmowane do szpitala. Te, które są zaszczepione, chorują lżej, a respiratory głównie zajęte przez osoby niezaszczepione. Także bardzo, bardzo zachęcamy, apelujemy, żeby jednak to przemyśleć i się szczepić.
W powiecie tczewskim w pełni zaszczepionych zostało ponad 40,5 tysiąca osób. Wykonano tu około 96 tysięcy szczepień.